Witaj, Kościele. Dzisiaj kolejny tydzień mówimy o zmianie. I na pewno spotkaliśmy się z różnymi podejściami co do zmiany. Jedni twierdzą, że ludzie się po prostu nie zmieniają. Oni mogą się starać, ale i tak pozostają tacy sami. Ale obecnie mamy raczej takie podejście, że jest taki duży nacisk na samodoskonalenie się. Chcemy być jeszcze zdrowsi, chcemy być jeszcze lepsi, chcemy być jeszcze mądrzejsi, chcemy być jeszcze silniejsi. Jeszcze, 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 więcej, więcej, więcej. I wielu z nas nagle okazuje się, że nosi taki ciężar tego samodoskonalenia się, a my z kolei jako uczniowie Jezusa Chrystusa wiemy, że nasze życie, my też wiemy, że nasze życie nie może pozostać takie samo po spotkaniu z Jezusem. Więc mamy również taki powoli nakładający się na nas ciężar. Ale kiedy ludzie chcą właśnie się tak samo doskonalić, to oni najczęściej właśnie, oni chcą po prostu być lepszymi wersjami samego siebie. I muszę was zmartwić, że nie o to chodzi w chrześcijaństwie. My wierzymy, że zmiana jest możliwa, bo są ludzie, którzy nie wierzą, tak, mówiłem o tym, ale Bóg chce, żebyśmy byli bardziej podobni do Jego Syna. Bóg nie chce, żebyśmy byli najlepszymi wersjami samych siebie, okazuje się. Bóg bardziej mówi, jeżeli masz się zmieniać, to przede wszystkim masz być podobny do mojego Syna. Więc tak Bóg myśli o zmianie. Takie zmiany Bóg chce w naszym życiu. Więc my, jako chrześcijanie, staramy się się zmieniać na podobieństwo Chrystusa, więc więcej się modlimy, staramy się mniej grzeszyć, staramy się bardziej kochać, staramy się mniej martwić, mieć więcej nadziei, więcej ufności, ale czasem no, no nie wychodzi nam. Więc próbujemy jeszcze bardziej, wysilamy się. I to jednak, co robimy, to podobnie jak ludzie, którzy starają się być najlepszymi wersjami samych siebie, my jako chrześcijanie nakładamy na siebie takie, na swoje barki tą odpowiedzialność za zmianę. Winimy się zatem, kiedy nam nie wychodzi i popełniamy błędy. Bóg chce, bym się zmieniał, więc robię, co mogę. I niektórym nam wychodzi to lepiej, a niektórym można powiedzieć, że nie najlepiej. Co więc mamy robić? Żeby nasze życie się zmieniało, żeby bardziej było podobne do Chrystusa. Skoro Bóg tego chce, żebyśmy byli bardziej podobni do Chrystusa, to co będzie miało wpływ na tą zmianę w życiu uczniów Jezusa Chrystusa? Co będzie miało wpływ, że moje życie się zacznie zmieniać i być bardziej podobne do Chrystusa? I dzisiaj postaramy się poszukać razem tej odpowiedzi. A będziemy szukać w drugim liście do Koryntian. Będziemy przechodzić od części trzeciego rozdziału do czwartego rozdziału.
aby wspólnie właśnie patrzeć i uczyć się o tej zmianie. Bo mogę was troszkę uprzedzić, że ten roz-, te, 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 praktycznie te rozdziały, ten fragment akurat, który będziemy dzisiaj studiować, on nie jest bardzo prosty. Żeby móc go dobrze zrozumieć, potrzebujemy troszkę więcej zagłębić się w kulturę, troszkę więcej potrzebujemy się zagłębić w teologię tamtych czasów i zrozumieć lepiej Boga, żebyśmy mogli zrozumieć, co ma wpływ na tą zmianę w naszym życiu, abyśmy mogli stawać się bardziej podobnymi do Chrystusa. I apostoł Paweł, który pisze ten list, on w tym w rozdziale trzy do pięć, on pisze akurat w tym miejscu o, o Starym Przymierzu i Nowym Przymierzu. Prawem Mojżeszowym i tym Nowym Przymierzu w Chrystusie. To jest jakby kontekst troszkę tego, o czym on za-, zaczyna tutaj mówić. I to jest dokładnie to, co się dzieje w rozdziałach trzy pięć. A my zaczniemy sobie od trzeciego rozdziału, od dwunastego wersetu, czytając takie słowa. Mając więc tak, taką nadzieję, poczynamy sobie niezwykle odważnie. Nie tak jak Mojżesz, który opuszczał na twarz zasłonę, aby synowie Izraela nie patrzyli na koniec tego, co i tak przemijające. Jednak ich umysły straciły wrażliwość, bo do dnia dzisiejszego ta sama zasłona pozostaje nieodsłonięta przy czytaniu Starego Przymierza. Jest tak dlatego, że znika ona dopiero w Chrystusie. Apostoł Paweł zaczyna od przypomnienia wydarzeń ze Starego Testamentu, gdzie Mojżesz wstępuje z góry Synaj i jego twarz tak po tym spotkaniu z Bogiem tak mocno promieniuje, spotkaniu promieniuje wręcz tą Bożą chwałą, w której on przebywał. I promieniuje ona tak bardzo, że lud nie może na niego już więcej patrzeć i Mojżesz wpada na pomysł, żeby tą twarz zasłonić. I apostoł Paweł mówi tu coś ważnego. A propos tej chwały, tej, którą odbijał Mojżesz. On mówi, że ta chwała była przemijająca. Mojżesz prawdziwie się spotkał z Bogiem, ale to chwałę, którą on nasiąknął wręcz, ona nie była trwała. To spotkanie z Bożą chwałą, ten wpływ na Mojżesza był zatem nietrwały. Ta zmiana, która zaszła w jego życiu, była nietrwała. I tutaj pojawia się właśnie, mówiłem troszkę o teologii, i tutaj pojawia się takie zagadnienie właśnie, które tutaj apostoł Paweł mówi, że jest chwała Boża. I to jest takie dosyć tajemnicze zagadnienie. I poświęcimy sobie chwilkę, żeby je troszkę lepiej zrozumieć, bo nam jest dość łatwo zrozumieć uwielbienie Boga, oddawanie Bogu chwały. Tak? To są nasze śpiewy, to są, to są, to jest nasze życie, to jest posłuszeństwo Bogu. My wszystkim całym życiem oddajemy Bogu chwałę.
Uwielbiamy Go. Ale Boża chwała jest czymś troszkę innym. Oznacza ona widzialne i namacalne objawienie Jego istoty, czyli samego Boga. Jego świętości, Jego majestatu, Jego piękna, Jego mocy, Jego miłości. I w Starym Testamencie widzimy, że coś takiego istnieje właśnie jak ta Boża chwała, bo widzimy, że widzimy w obłoku, w świątyni pojawia się. Widzimy to oczywiście na tej górze Synaj, kiedy wchodzi tam Mojżesz. Widzimy tą Bożą chwałę, która nagle tam zstąpiła. Ale widzimy ją jako również światłość w przybytku. I to, ta Boża chwała, o której czytamy w Starym Testamencie, to były zaledwie fragmenty Bożej chwały. Cienie, takie zapowiedzi. Mojżesz, tak jak czytaliśmy tutaj, on spotkał się z Bogiem z twarzą w twarz. I Mojżesz został zmieniony pod wpływem tej chwały, ale ona, tak jak mówiliśmy, była przemijająca. Bo ta prawdziwa, ta prawdziwa chwała, ona, moi drodzy, ona nie przyszła na kamiennych tablicach razem z Mojżeszem, ale ona przyszła z osobą. Z osobą Jezusa Chrystusa. Bo w Jezusie Chrystusie ta chwała właśnie, to właśnie chwała, która jest widzialnym i namacalnym objawieniem Jego istoty, to właśnie stała się cielesna, osobowa, bliska i namacalna w Jezusie Chrystusie. I kiedy właśnie nawet sięgniemy po Ewangelię Jana, to jest dokładnie to, o czym tam pisze, o czym tam czytamy. Tam jest tam napisane, że Słowo zatem stało się ciałem, pełne łaski i prawdy, zamieszkało wśród nas, czyli okazuje się, że ta chwała przyszła do nas i jest napisane, i zobaczyliśmy Jego chwałę. To jest Ewangelia Jana jeden czternaście. Nie mam akurat tutaj do wyświetlenia, ale to jest dokładnie to, o czym mówi Ewangelia Jana. Że Chrystus przyszedł, zamieszkał wśród nas. Ta Boża chwała, Boża obecność zamieszkała wśród nas i zobaczyliśmy Jego. Zobaczyliśmy Boga, zobaczyliśmy Jego chwałę. To widzialne i namacalne objawienie Bożej istoty objawiło się w Chrystusie. Więc możemy sobie dopisać, jeżeli mamy jakąś listę, w której mówimy sobie, kim jest Jezus i jaką rolę On odgrywa, to On właśnie odkrywa, On jest Bożą chwałą. Jezus jest Bożą chwałą. Ale pytanie jest oczywiście, dlaczego to jest w ogóle ważne? Dlaczego dzisiaj to czytamy? Jaki to ma związek ze zmianą? Więc czytajmy dalej. Piętnasty werset. A zatem aż do dzisiaj, ilekroć czytany jest Mojżesz, zasłona leży na ich sercach. Zasłona jest, było, mówiliśmy o zasłonie na twarzy, ale okazuje się, że kiedy ludzie czytają Mojżesza, czyli prawo, to zasłona ich na, jest na ich sercach. Szesnasty. A ilekroć ktoś nawróci się do Pana, zasłona opada. Pan bowiem jest duchem, gdzie duch Pana, tam jest wolność.
I Paweł mówi tutaj bardzo jasno w tym wersecie. Ilekroć ktoś nawróci się do Pana, zasłona opada. Zasłona jest troszkę takim symbolem ślepoty, dystansu, nieprzystępu, jeżeli chodzi o Boga. A Jezus właśnie jest tym, który umarł, zmartwychwstał i to On usunął tą zasłonę raz na zawsze. Bo wiemy, że ta zasłona również, która była w świątyni, w miejscu najświętszym, kiedy Jezus umarł, zasłona została rozdarta od góry do dołu. I musimy zrozumieć, jaki to ma kontekst teraz dla nas. Znajomość Biblii, moi drodzy, nas nie zbawia. Żadna forma religijności nas nie zbawi. Chodzenie do kościoła nas nie zbawi. Działalność charytatywna, nawet nie wiem, jakby była wielka, jakbyśmy nawet miliony ludzi pomagali każdego dnia, to dalej to nie, to nie sprawi, że będziemy spędzać wieczność z Bogiem. Odmawianie modlitw, odmawianie, nie mówię, że prawdziwa, szczera modlitwa, ale mówię odmawianie modlitw, czyli odklepywanie troszkę modlitw, to nas nie zbawi. Ja zrobiłem w związku z tym taki, taki mały eksperymencik sobie zrobiłem i poprosiłem czata G P T, taką sztuczną inteligencję, aby ułożyła modlitwę, napisałem, w teologii protestanckiej, oddającą Bogu chwałę za to, kim On jest. Więc wpisałem to, słuchaj, napisz mi taką modlitwę i słuchajcie, trzy sekundy później prrrt, i przeczytam wam, co jest napisane. Wszechmogący Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiego istnienia, nieskończony w mocy, doskonały w świętości, suwerenny w swoich wyrokach, niezbadany w zamiarach. Chwała należy się Tobie, który istniejesz sam w sobie, bez początku i bez końca, którego żadne stworzenie nie może ogarnąć, a jednak w łasce objawiłeś nam się przez Syna. W Jezusie Chrystusie objawiłeś swoją chwałę, pełnię łaski i prawdy i miłosierdzia. W Nim ukazałeś, kim jesteś naprawdę. Bóg bliski, wierny, pokorny i pełen majestatu. Dlatego oddajemy Ci dziś chwałę. Nie z obowiązku, ale z zachwytu. Nie z lęku, lecz z miłości. Tyś godzien wszelkiej czci, teraz i na wieki. Uwaga, na koniec, bardzo mi się to spodobało. Soli Deo Gloria. Amen. Piękna modlitwa sobie. <laughs> Myślałem sobie, może, może ja się tak nauczę tej modlitwy. Piękna modlitwa. Ale pytanie jest oczywiście. Pytanie jest, czy to jest uwielbienie?
Nie, moi drodzy. To nie jest uwielbienie. Pomimo jak brzmi jak uwielbienie, jest pięknie ułożone jak uwielbienie, my tak pięknie czasami nie jesteśmy w stanie tak kwiecistych słów wydobyć, jak maszyna. Ale strasznym jest jednak to, że ludzie często są jak maszyna. Bo wiemy, co należy powiedzieć, ale zachowujemy się jak maszyna. W tych słowach, które wypowiadamy, nie ma serca, bo maszyna nie ma serca. Prawdziwego przekonania. I to jest dokładnie to, o czym pisał kiedyś Izajasz. Mówi tak: lud ten czci mnie wargami, lecz sercem daleko jest ode mnie. Czyli słowami, jeżeli jesteśmy tylko słowami, chcemy wychwalać Boga, ale nasze serce jest daleko od Boga, niczym jak maszyna, która wypowiada piękne słowa, to nie ma w tym chwały, uwielbienia Boga. Bóg tego nie chce. Bóg chce, by nasze serce było właśnie pełne właśnie chęci do tego, żeby wyrażać to, co wypowiadamy. Prawdziwe uwielbienie płynie z serca przemienionego na, przez spotkanie z Jezusem Chrystusem. Doświadczenia prawdziwego przebaczenia w naszym życiu. Doświadczenia Jego miłości, doświadczenia Jego łaski, ale również, tak jak czytamy tutaj i tutaj jak dzisiaj też śpiewaliśmy, wolność jest w imieniu Jezus. Również doświadczenia wolności w Bogu. Wolności od duchowego zaślepienia, abyśmy mogli prawdziwie rozumieć to, co czytamy, aby to słowo, które przeczytamy, to ono dotykało naszego serca i zmieniało nas. Wolności od potępienia przez grzech, aby to, co robimy, żeby już więcej nie potępiało nas, żebyśmy nie żyli w poczuciu winy. Wolności od przymusowej religijności. Jeżeli tego nie zrobisz, to na pewno Bogu się to nie spodoba i pójdziesz do piekła. Wolności od obowiązkowej zmiany na własną rękę. Czyli poczucia też tego, że ja muszę się zmienić, muszę być, starać się jeszcze więcej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, więcej, więcej, więcej. Ale to daje wolność do życia w Bożej obecności. I tak jak pastor dzisiaj też właśnie modlił się tutaj przed tym kazaniem właśnie, dziękując właśnie za tą Bożą obecność, że możemy w niej być. To jest piękne miejsce, że my jesteśmy w Kościele i przebywamy w Bożej obecności. Bo w Chrystusie zasłona została zdjęta z naszych serc i prawdziwie mogliśmy doświadczyć Boga, prawdziwie mogliśmy doświadczyć to, co przynosi Bóg. I kiedy uwielbienie płynie z naszego serca, to jesteśmy we właściwym miejscu i tego Bóg chce dla nas. Swojej obecności, prawdziwego doświadczenia. I czytamy dalej, osiemnasty werset.
A my wszyscy więc z odsłoniętą twarzą, odbijając niczym w zwierciadle chwałę Pana, przeobrażamy się na obraz jej samej, z chwały w chwałę, tak jak to sprawia Duch Pana. Przeczytam to jeszcze raz, bo to jest dosyć dużo się dzieje w tym jednym wersecie. My wszyscy więc z odsłoniętą twarzą, odbijając niczym w zwierciadle chwałę Pana, przeobrażamy się na obraz jej samej, z chwały w chwałę, tak jak to sprawia Duch Pana. Okazuje się, że kiedy spotykamy się z chwałą, to spotykamy się z Jezusem Chrystusem i nie jesteśmy jedynie przez Niego uratowani, zbawieni, ale jesteśmy również przez Niego przemieniani. I zwróćmy tutaj uwagę na dwa ważne słowa, które się tutaj pojawiają w tym wersecie. To są czasowniki. Co dzieje się z nami podczas spotkania z Jezusem? Pierwszy czasownik – odbijamy. Czyli odbijamy, okazuje się, tą Bożą chwałę, którą spotkaliśmy, czyli my stajemy się tym widzialnym, namacalnym objawieniem Jego istoty. Nagle również my stajemy się właśnie tą Bożą chwałą. I to, co właśnie się dzieje, to jest drugi czasownik, który też to opisuje, to jest, że przeobrażamy się. Czyli przemieniamy się na obraz Jezusa. Stajemy się takimi jak Jezus. Przez spotkanie z Nim, przez przebywanie w Jego obecności, przez przemienione serce. I odbijamy, jesteśmy przeobrażani, ale kto to sprawia? Kto jest sprawcą zmiany? I mamy bardzo jasno napisane, to sprawia Duch Pana. Duch Święty. Boża obecność w naszym życiu, który, Duch Święty, który zamieszkuje w nas. To jest dzieło Ducha Świętego. Duch sprawia w nas ten cud. Nie my, ale Duch. Więc przemiana nie pochodzi od ciebie, ale pochodzi od Boga. To nie ty jesteś autorem duchowej zmiany, ale to Duch Pana przemienia ciebie na Jego obraz. Przez spotkanie z Jezusem, przez bycie z Jezusem. I apostoł Paweł w kolejnych tutaj wersetach dalej pisze, zaczynamy piąty rozdział, to są te wersety. I on troszkę tutaj, on, on, to jest też taki, taki dialog, który prowadzi on troszkę z ludźmi z Koryntu, aby troszkę bronić swojego autorytetu, ale też troszkę tłumaczyć swoje powołanie. I on zaczyna takimi słowami mówiąc, dlatego pełniąc tę posługę zleconą według okazanym nam, okazanego nam miłosierdzia, nie poddajemy się. Wyrzekliśmy się raczej tego, co ze wstydem skrywane. Nie postępujemy przebiegle i nie przekręcamy Słowa Bożego, ale w świetle prawdy i przed obliczem Boga stawiamy siebie samych wobec każdego ludzkiego sumienia. A jeśli nawet głoszona przez nas dobra nowina jest zakryta, to jest tak w przypadku tych, którzy giną, niewierzących.
Których umysły zaślepił Bóg tego wieku, by nie dotarło do nich światło dobrej nowiny o chwale Chrystusa, który jest obrazem Boga. I o tym troszkę mówiliśmy właśnie. O chwale Chrystusa, obrazie Boga. Ale zobaczmy, że mieliśmy wcześniej zasłonę na ludzkich sercach, by oni nie rozumieli słowa, które jest czytane i słuchane. Ale również tutaj jest wspomniane zaślepienie umysłu przez przeciwnika, by nie dotarło do ludzi, tak, by do ludzi niewierzących nie dotarło światło dobrej nowiny o osobie Jezusa Chrystusa, który jest obrazem Boga. Więc jest przeciwnik na świecie, który nie chce, by ludzie poznali Boga, a robi to przez właśnie zaślepienie umysłu. I możemy to rozumieć w różny sposób oczywiście. Nie mamy tutaj tak bezpośrednio wypowiedziane, co to do końca jest. Ale jeżeli żyjemy w czasach, w których żyjemy, jest tak dużo informacji, to pytanie jest, czym my się karmimy i co zaślepia nasz umysł często, że my nie mamy przestrzeni na to, żeby móc usłyszeć to, co Bóg mówi rzeczywiście do nas. I to jest dla nas do rozważenia. Czy jest coś, co zaślepia nasz umysł? Bo wśród nas jest bardzo wielu ludzi, którzy nie chcą się skupiać na Bogu, którzy nie chcą myśleć o, o, o zbawieniu, o życiu wiecznym, chcą żyć tu i teraz. I jeszcze wśród tak wielu informacji mają zaślepiony umysł, który nie pozwala im zrozumieć Ewangelii. Dlatego tak ważne jest to, żeby oni mogli spotkać Jezusa Chrystusa, który nagle okazuje się, jest w nas i działa przez nas, bo my jesteśmy, mamy, odbijamy i jesteśmy przemieniani przez Jezusa i Ducha Świętego. Piąty werset. Gdyż nie siebie samych głosimy, lecz Jezusa Chrystusa Pana. Siebie natomiast przedstawiamy jako tych, którzy wam służą ze względu na Jezusa. Bo Bóg, który rozkazał, by w ciemności zabłysło światło, rozpromienił nam nasze serca, byśmy poznali blask chwały Boga promieniującej z oblicza Jezusa Chrystusa. Ten szósty werset jest naprawdę mocno skomplikowany. Przeczytajmy go sobie jeszcze raz. Ja spróbuję go troszkę rozbić, żebyśmy mogli go prawdziwie zrozumieć, bo to jest kwintesencja troszkę tego fragmentu i kazania. Bo Bóg, który rozkazał, by w ciemności zabłysło światło, rozpromienił nam nasze serca, byśmy poznali blask chwały Boga promieniującej z oblicza Jezusa Chrystusa.
Mamy napisane, Bóg, który rozkazał, by w ciemności zabłysło światło. Apostoł Paweł aż sięga do początku Biblii, do pierwszego rozdziału, gdzie Bóg powiedział, niech się stanie światłość i stała się światłość. I to samo słowo, które kiedyś sprawiło, że pojawiła się światłość na świecie, to teraz ta sama światłość działa w ludzkich sercach, w nas, by przybić tą duchową ciemność, która jest na świecie, te zasłonięte serca i zasłonięte umysły. To pokazuje, że nasze zbawienie i nasza przemiana są dziełem tego samego Boga, który stworzył świat. On, napisane jest, rozpromienił nasze serca. I człowiek może znać religijne zasady, ale tylko Bóg może rozpromienić serce, czyli dać zrozumienie, doświadczenie, przemianę wewnętrzną. I to światło, ono nie pochodzi z wnętrza człowieka, ale ono pochodzi z zewnątrz, od Boga. Bo Bóg jest przez Ducha Świętego właśnie w nas i równocześnie właśnie On daje tą wewnętrzną przemianę. My jesteśmy, powiedzmy, lampą, która może zaświecić się wtedy, kiedy Bóg ją zapali. Bóg zapala nas. I mamy napisane, Bóg to zrobił, byśmy poznali blask chwały Boga promieniującej z oblicza Jezusa Chrystusa. I tutaj w tym kulminacyjnym momencie całego fragmentu Bóg próbuje nam coś bardzo ważnego powiedzieć. W Starym Testamencie wiemy o tym, kiedy go czytamy, dowiedzieliśmy się, że nie możemy oglądać Boga. Ponieważ gdybyśmy zobaczyli Boga, to byśmy nie zostali przy życiu. Jest to napisane w Księdze Wyjścia trzydzieści trzy dwadzieścia. Ale w Jezusie Bóg nagle okazuje się, stał się widzialny, bliski, dostępny. Ta pełnia chwały Boga, ona już nie znajduje się w świątyni, na górze Synaj, w żadnym obłoku, ale ona objawiła się w Jezusie Chrystusie. A teraz jest we mnie, ale jest również i w tobie. Więc dzisiaj chcę wam powiedzieć, powiedzieć każdemu i sobie również myślę, każdemu, kto czuje się zmęczony wysiłkami, by jeszcze być lepszym, by jeszcze bardziej być świętszym, my mamy być podobni do Chrystusa.
Zatem, moi drodzy, chcę wam powiedzieć, odpocznij, zatrzymaj się. Miej czas, żeby zbliżyć się do Jezusa. Może to dla niektórych wydaje się niemożliwe, ale odłóż telefon, wycisz go, przestać, przestań w ogóle może czytać wiadomości, nie wiem, czy gazetę, czy jakiekolwiek formę informacji, by nie, nie przeżywać tego, co się dzieje wokół nas, żeby się móc wyciszyć. Dlatego przestańmy żyć polityką, moi drodzy. Wyłączmy muzykę, jeżeli ona nas zagłusza. Przestań zajmować się swoimi zainteresowaniami na chwilę. Jeżeli masz jakieś hobby, działkę, jedziesz, trzeba robić. Zatrzymaj się, odpocznij i przyjdź po prostu do Boga, żeby z Nim być. Wyciszyć rzeczy i po prostu, żeby być z Bogiem. Bo okazuje się, że ta zmiana, ona przychodzi przez spotkanie z Bogiem. Jeżeli my nie będziemy mieli czasu ani przestrzeni na to, żeby się z Bogiem spotkać, no to nie spotkamy się z Nim. Tej zmia- ta zmiana nie będzie następować. Nawet przestańmy prosić, kiedy się z Bogiem spotykamy. Kiedy spotkamy, będziemy mieli ten czas. Nie myślmy o tym, dobra, ja mam tę całą listę różnych rzeczy, które chciałbym, żeby się wydarzyły w moim życiu. Nie, po prostu przyjdź do Boga i zacznij może rozmawiać z Nim. Ja wiem, że to jest trudne, ale spróbuj po prostu porozmawiać z Bogiem o tym, co czujesz, co przeżywasz. Opowiedz Mu o tym. Powiedz, co tak naprawdę jest w twoim sercu, bo Bóg jest zainteresowany niezwykle twoim sercem. Bo nie ty jesteś szefem zmiany. Bóg jest. I twoją rolą jest trwać w Nim, szukać i chcieć być w Jego obecności. A Duch Święty, On nie oczekuje od ciebie, byś siebie naprawił. Bo myślimy, mamy tyle jeszcze rzeczy, które jeszcze w naszym życiu nie gra, więc trzeba to przecież naprawić. Nie. Zatrzymaj się. Spędź czas z Bogiem. On oczekuje, że pozwolisz Mu działać. Pozwólmy Bogu działać w naszym życiu. Przez spędzenie z Nim czasu, by doświadczyć prawdziwie Jego obecności. I okazuje się, że ta zmiana, która jest, ona będzie, ta, ta zmiana, ona przychodzi właśnie przez Bożą obecność. I ta zmiana będzie już trwała, nie tak jak u Mojżesza. Bo my spotykamy się z Jezusem Chrystusem, który On jest odbiciem chwały Boga na ziemi. Ten sam Jezus jest teraz w nas i działa przez nas. Dlatego, moi drodzy, zachęcam, nawołuję do tego, byśmy zrobili przestrzeń dla Boga. Chcieli z Nim spędzić czas. Powstańmy.